Istnieje coś, co wykracza poza fizyczne piękno, oczywisty urok, a nawet talent do uwodzenia. Coś, co, gdy kobieta to w sobie odnajduje, całkowicie zmienia sposób, w jaki jest postrzegana. Nie tylko przez mężczyzn, ale przez cały świat. I co zaskakujące, nie ma to związku z tym, co robisz, ale z tym, kim jesteś, gdy ponownie łączysz się ze swoją istotą. Większość kobiet była uczona od najmłodszych lat, by zadowalać innych, dostosowywać się, starać się być wybraną. W tej pogoni za miłością wiele z nich traci kontakt ze swoją prawdziwą siłą. Louise Hay uczyła, że wszystko, czego doświadczamy na zewnątrz, jest bezpośrednim odbiciem naszego wewnętrznego świata. A zatem, kiedy kobieta żyje w niepokoju, czekając na potwierdzenie swojej wartości przez mężczyznę, odzwierciedla jedynie własną wątpliwość co do tej wartości. To, czego większość nie wie, a tu kryje się sekret, który sprawia, że mężczyzna traci dla ciebie głowę, to fakt, że prawdziwy magnetyzm rodzi się z autentycznej samooceny. Nie z udawanej pewności siebie, ale z tej cichej wewnętrznej harmonii, która mówi: kocham siebie, szanuję siebie, wybieram siebie każdego dnia. Mężczyzna może podziwiać piękną kobietę, może być oczarowany interesującą rozmową, ale zakochuje się głęboko w tej, która czuje się dobrze sama ze sobą. W tej, która nie potrzebuje nikogo, by czuć się pełna, ale wybiera czyjąś obecność z przyjemności, a nie z potrzeby. Taka kobieta budzi coś rzadkiego, nie wymaga, inspiruje, nie dusi, zaprasza. I to zaskakuje, bo jest pełne mocy. Stała się magnesem nie przez manipulację, ale przez wewnętrzne uporządkowanie. Energia, która najbardziej przyciąga prawdziwego mężczyznę, takiego, który szuka głębokiej więzi, a nie tylko rozrywki, to wibracja miłości własnej. Louise Hay często to powtarzała. Kiedy naprawdę siebie kochamy, wszystko w naszym życiu zaczyna działać. Ale jak dotrzeć do tego miejsca w sobie? Wszystko zaczyna się od świadomości, od zauważenia tych wewnętrznych głosów, które mówią ci, że musisz się zmienić, by być kochaną, że musisz się starać, ustępować, zadowalać. Te głosy nie są twoje. To emocjonalne, kulturowe i rodzinne dziedzictwo. Dobra wiadomość jest taka. Możesz je uzdrowić. Afirmacje takie jak jestem wystarczająca dokładnie taka, jaka jestem, albo kocham siebie głęboko i bezwarunkowo, to nie tylko ładne zdania. To klucze, które krok po kroku otwierają drzwi do twojej wewnętrznej mocy.
Kiedy zmieniasz swoją częstotliwość, świat odpowiada. Mężczyźni też. Przestajesz być postrzegana jako ktoś, kogo trzeba dopełnić i zaczynasz być widziana jako kompletna, fascynująca, nieodparta obecność. Ale to wszystko zaczyna się w chwili, gdy przestajesz gonić za czymś na zewnątrz i zaczynasz wracać do siebie. I to właśnie w tym powrocie do siebie kobieta odnajduje coś, czego większość nigdy nie została nauczona pielęgnować. Bezpieczeństwo emocjonalne. To bezpieczeństwo nie zależy od posiadania związku, pochwał czy bycia pożądaną. Ono rodzi się z głębokiego zrozumienia, że to ty jesteś źródłem własnej miłości. A dla mężczyzny, który ma dojrzałość emocjonalną, to jest absolutnie magnetyczne. Pomyśl przez chwilę o kobietach, które zapadły w pamięć nie dzięki wyglądowi czy wymuszonej uwodzicielskości, ale z powodu czegoś subtelniejszego, głębszego. Miały w sobie blask, którego nie da się opisać, ale który się czuje. Ten blask to naturalny wyraz osoby, która kocha siebie. I to, czego wiele kobiet nie wie, dlatego dziewięćdziesiąt dziewięć procent z nich tego nie dostrzega, to fakt, że największym afrodyzjakiem jest autentyczność emocjonalna. Mężczyźni wyczuwają, gdy kobieta jest zdesperowana, by zwrócić na siebie uwagę. To tworzy presję, oczekiwania i niewidzialne poczucie obowiązku. Ale kiedy ona jest w zgodzie ze sobą, bez lęku przed stratą, emanuje lekkością, która zaprasza do więzi, a nie wymusza jej. Louise Hay mówiła, kiedy zmieniasz sposób, w jaki postrzegasz siebie, świat wokół ciebie także się zmienia. To dotyczy również miłości. Kobieta, która budzi prawdziwe i trwałe pragnienie, to nie ta, która oddaje wszystko, mając nadzieję, że zostanie wybrana. To ta, która już wybrała samą siebie i dlatego daje drugiej osobie przestrzeń, by także mogła ją wybrać. Bez gier, masek czy roszczeń. I tu pojawia się coś bardzo ważnego. Kobieta, która siebie kocha, wyznacza też jasne granice. A granice, wbrew temu, co wiele osób sądzi, nie odstraszają mężczyzny. One go pozytywnie wyzywają. Pokazują, że ona zna swoją wartość, że ma wewnętrzne terytorium, które należy uszanować. A dla emocjonalnie dojrzałego mężczyzny to jest głęboko pociągające. Bo tam, gdzie jest klarowność, jest też poczucie bezpieczeństwa. A tam, gdzie jest bezpieczeństwo, rodzi się pragnienie zbudowania czegoś prawdziwego. Dlatego to, co naprawdę sprawia, że mężczyzna traci dla ciebie głowę, to nie jest próba bycia idealną, zmysłową czy nieodpartą przez cały czas. To odwaga bycia sobą, ze swoim światłem i cieniem, swoją prawdą, swoją pełną obecnością. To kobieta, która patrzy w oczy, mówi z serca, ma własne zdanie i nie boi się ciszy.
Taka kobieta staje się lustrem uzdrowienia dla drugiego, bo najpierw rozpoczęła ten proces w sobie. A gdy stajesz się tym lustrem, nie tylko przyciągasz, ty podnosisz. Nie dopasowujesz się do niczyich oczekiwań i właśnie dlatego stajesz się niezapomniana. Kiedy kobieta zaczyna kroczyć ścieżką prawdziwej miłości własnej, uświadamia sobie, że nie musi już udowadniać swojej wartości. Ona tę wartość ucieleśnia. I to zmienia wszystko, jej postawę, energię, obecność. To ten typ kobiety, która wchodzi do pomieszczenia i jest odczuwana, zanim jeszcze zostanie zauważona. Nie dlatego, że próbuje zwrócić na siebie uwagę, lecz dlatego, że istnieje w niej spójność między tym, co myśli, czuje i wyraża. Louise Hay mówiła o tej wewnętrznej spójności jako o stanie harmonii. Kiedy myśli, emocje i działania zmierzają w tym samym kierunku, w kierunku miłości, cały wszechświat odpowiada. I mężczyźni także. Warto zauważyć, że wiele kobiet wciąż wierzy, iż musi być wystarczająco dobra, by zdobyć mężczyznę. Ten paradygmat zakorzeniony jest w wiekach uwarunkowań, kiedy to kobiety uczono, by rywalizowały, porównywały się i dopasowywały, by przypodobać się innym. Tyle, że ten model właśnie się rozpada. Relacje, które dziś powstają na bazie nowej świadomości, nie opierają się już na potrzebie, lecz na zgodności energetycznej. Kobieta, która to rozumie, przestaje szukać na zewnątrz tego, co może znaleźć tylko w sobie. Pozwala sobie uleczyć rany odrzucenia, porzucenia, porównań. Otula wewnętrzne dziecko, które kiedyś czuło się niewidzialne lub niechciane. I dzięki temu przestaje szukać w oczach innych potwierdzenia, że zasługuje na miłość, bo teraz już wie, że sama jest miłością. W tym punkcie wszystko się zmienia. Gra w uwodzenie przestaje być grą. Nie chodzi już o strategię, by kogoś zatrzymać, lecz o odwagę, by pokazać się w pełni, wiedząc, że ten, kto potrafi dostrzec, zostanie, a kto nie potrafi, odejdzie. I to też jest w porządku. Mężczyzna, który łączy się z taką kobietą, czuje, że jest w niej coś, czego nie znajduje nigdzie indziej. Przestrzeń prawdy, wolności, głębi. Czuje, że może być sobą, bez potrzeby imponowania czy spełniania oczekiwań. Bo ona nie szuka wybawiciela. Jest gotowa do dzielenia się sobą. Taka więź nie rodzi się z potrzeby kontroli, lecz z gotowości do oddania. I najpiękniejsze jest to, że gdy oddajesz się swojemu własnemu rozkwitowi, naturalnie budzisz w drugim pragnienie, by rozkwitł razem z tobą.
Nie ma nic bardziej nieodpartego niż kobieta, która kocha siebie na tyle, by nie zadowalać się emocjonalnymi okruchami, która nie musi błagać o uwagę, bo sama siebie dostrzega, która nie boi się samotności, bo nauczyła się być dla siebie towarzyszką. Taka kobieta, gdy kocha, kocha z wolnością, a nie z potrzeby. Kocha prawdziwie, a nie ze strachu. I to właśnie doprowadza mężczyznę do szaleństwa. Nie lęk przed stratą, lecz głęboki podziw dla tego, kim ona jest. Ten podziw, który się rodzi, nie ma nic wspólnego z perfekcją. Wręcz przeciwnie, pojawia się właśnie wtedy, gdy kobieta przestaje chować się za emocjonalnymi zbrojami. Gdy pozwala sobie na bycie wrażliwą, autentyczną, ludzką. To oddanie się temu, co prawdziwe, jest rewolucyjne w świecie, w którym tak wielu ludzi żyje pozorami. Louise Hay mówiła: nie ma znaczenia, jak bardzo coś wydaje się nie tak. Zawsze mamy moc, by zmienić nasze myśli, a wraz z nimi naszą rzeczywistość. To dotyczy również tego, jak postrzegamy miłość i jak funkcjonujemy w relacjach. Większość kobiet, które doświadczają frustracji w kontaktach z mężczyznami, wciąż żyje pod ciężarem starych schematów myślowych, przekonań takich jak mężczyźni boją się silnych kobiet, mężczyźni chcą tylko tego, co łatwe, muszę udawać niedostępną, by być pożądaną. Te idee, często nieświadome, prowadzą do zachowań, które sabotują prawdziwe połączenie. Bo kobieta, która wierzy, że musi grać, by być kochaną, nieuchronnie odcina się od swojej istoty. Ale kiedy zaczyna kwestionować te przekonania, dzieje się coś magicznego. Zaczyna widzieć oczami świadomości, a nie z poziomu braku. Rozumie, że to, co naprawdę przyciąga mężczyznę, to nie manipulacja, lecz przejrzystość. To lekkość kogoś, kto pozwala sobie po prostu być. I ta lekkość nie jest powierzchowna. Płynie z głębi osoby, która już przeszła przez swoje bóle, wypłakała swoje niepewności, spojrzała sobie w oczy z czułością. To lekkość kogoś, kto nie musi już walczyć o miłość, bo zrozumiał, że prawdziwa miłość zaczyna się w nim samym. Taka kobieta się nie spieszy. Wie, że czas działa na jej korzyść, bo sama siebie pielęgnuje, rozwija, odżywia. I to sprawia, że staje się coraz bardziej promienna, interesująca, magnetyczna. Mężczyźni to czują, gdy mają przed sobą kobietę, która zna swoją wartość i budzi się w nich głęboki szacunek, pragnienie opieki, bliskości, pozostania. I tu tkwi kolejny sekret, którego dziewięćdziesiąt dziewięć procent kobiet nie dostrzega. To nie wysiłek zatrzymuje mężczyznę, lecz inspiracja. Kiedy żyjesz swoją prawdą, masz pasję do swojego życia, szanujesz siebie, inspirujesz drugiego, by chciał być przy tobie, nie z obowiązku, lecz z podziwu.
On nie goni cię ze strachu przed stratą. Zbliża się, bo czuje, że przy tobie rośnie, rozwija się, czuje się bardziej mężczyzną. Bo ty go nie pomniejszasz, nie stawiasz na piedestale. Patrzysz na niego z miłością, nie tracąc z oczu samej siebie. A to, to jest prawdziwa rzadkość. To właśnie taka kobieta zostaje na zawsze w pamięci mężczyzny. Nie przez pokaz, lecz przez swoją obecność. Nie przez wysiłek zdobycia, lecz przez sztukę po prostu bycia. A może najbardziej transformującym momentem ze wszystkich jest ten. Kiedy naprawdę kochasz siebie, przestajesz zadawać sobie pytanie, co mogę zrobić, żeby on bardziej mnie polubił? I zaczynasz pytać, czy on mi służy, czy mnie dostrzega. Czy wybiera mnie z taką samą jasnością, z jaką ja wybieram siebie? Ta zmiana perspektywy to punkt zwrotny, bo zamiast wchodzić w relację z nadzieją, że zostaniesz wybrana, to ty zaczynasz wybierać. I to nie czyni cię arogancką, czyni cię świadomą. Louise Hay uczyła, że wszystko zaczyna się od naszej relacji z samą sobą. Jeśli w naszym wnętrzu wciąż istnieje zraniona przestrzeń, która wierzy, że trzeba być akceptowaną, chwaloną lub docenianą, by mieć wartość, ta przestrzeń będzie nieustannie szukać zewnętrznego potwierdzenia. A problem w tym, że kiedy szukamy na zewnątrz tego, co powinno być pielęgnowane wewnątrz, stajemy się podatne na emocjonalne ochłapy. Kobieta, która kocha siebie, nie zadowala się ochłapami. Woli własne towarzystwo niż pustkę w nierównej relacji. Nie błaga, nie naciska, nie dramatyzuje, bo ufa. Ufa, że to, co prawdziwe, nie wymaga błagania. Ufa, że jej obecność jest darem i dlatego odchodzi z godnością, gdy nie jest doceniana. I to właśnie, paradoksalnie, doprowadza mężczyznę do szaleństwa, w najlepszym sensie tego słowa. Bo widzi, że stoi przed kimś, kto nie jest tam z desperacji, ale z wyboru. Czuje, że musi być tego uczucia godny. Nie jak trofeum, które trzeba zdobyć, lecz jak partner, który ma być prawdziwy, obecny, pełny. Bo ta kobieta nie zadowala się połowicznością. Ona jest gotowa kochać. Głęboko, intensywnie, z pełnym oddaniem. Ale tylko z kimś, kto jest dostępny na tej samej częstotliwości. I to nie jest chłód, to dojrzałość emocjonalna. Nauczyła się, że miłość bez wzajemności staje się raną, że oddawanie wszystkiego komuś, kto nie potrafi przyjąć, to strata życia. Dlatego czeka. Nie z niecierpliwością, lecz z wiarą. To czekanie nie jest bierne. Zanim miłość nadejdzie lub zanim w pełni się objawi, ona zajmuje się sobą.
Dba o siebie, rozwija się, zanurza się w swoich marzeniach, pasjach, odkryciach. Bo wie, że bycie kochaną nie jest szczytem życia, to tylko jego część. Ona już jest całością. Miłość drugiego będzie dodatkiem, nie ratunkiem. I to właśnie ta pełnia czyni kobietę tak pożądaną. Bo oferuje coś najrzadszego. Miłość, która nie więzi, lecz wyzwala. Która nie wymaga, lecz przyjmuje. Która nie manipuluje, lecz odsłania. Ona nie jest zagadką do rozwiązania, jest duszą do poczucia. A mężczyzna, gdy spotyka coś takiego, po prostu nie potrafi o tym zapomnieć. To, czego wiele kobiet wciąż nie zauważyło i być może właśnie dlatego dziewięćdziesiąt dziewięć procent z nich przez całe życie próbuje nieskutecznych formuł, to fakt, że to, co naprawdę sprawia, że mężczyzna się zakochuje, pragnie i angażuje, to nie jest ilość poświęcenia dla niego, lecz to, jak bardzo jesteś sobą dla samej siebie. Żyjemy w kulturze, która nadal gloryfikuje nadmierne poświęcenie jako synonim miłości. Ile razy słyszałaś takie zdania jak jeśli kochasz, musisz się poświęcać. Albo kto kocha, dba, nawet jeśli nic nie dostaje w zamian. Te idee podtrzymują cykl kobiety, która się zatraca, myśląc, że kocha, a w rzeczywistości żebrze o uczucie. Ale Louise Hay ze swoją transformującą mądrością pokazuje nam inną perspektywę. Jeśli chcesz, by inni akceptowali cię taką, jaka jesteś, musisz najpierw zaakceptować siebie. To zdanie to zaproszenie do wolności, bo im bardziej akceptujesz siebie, tym bardziej pokazujesz się światu bez masek. A im bardziej jesteś sobą, tym bardziej przyciągasz ludzi, którzy naprawdę rezonują z twoją prawdą, a nie z wyretuszowaną wersją, którą uważasz za akceptowalną. Mężczyzna zakochuje się głęboko w kobiecie, która nie boi się być sobą, która potrafi śmiać się z siebie, mówi co myśli bez agresji, słucha sercem, płacze bez poczucia słabości, kocha bez zatracenia się. Taka kobieta staje się bezpieczną przestrzenią. A mężczyźni, choć nie zawsze potrafią to wyrazić słowami, pragną właśnie takiej obecności. Kobiety, która jest domem, a nie więzieniem, która daje wolność, a nie stawia wymagania, która po prostu jest, zamiast występować. I najpiękniejsze jest to, że ta kobieta się taka nie urodziła. Ona się zbudowała, uzdrawiała się, musiała dotknąć własnych ran, podnieść się po własnych upadkach, nauczyć się kochać siebie nawet w te dni, gdy nikt jej nie zauważał. Zrezygnowała z roli ofiary i stała się bohaterką swojej historii. Odkryła, że nie musi być silna cały czas, musi być prawdziwa. A ta prawda jest tym, co czyni ją najbardziej nieodpartą.
Mężczyzna, który ją spotyka, czuje, że nie jest tam po to, by ją wypełnić, lecz by iść obok niej. Widzi, że przy niej może być wrażliwy, nie będąc ocenianym. Może popełniać błędy i się rozwijać. Może kochać bez lęku przed utratą siebie. Bo ona nie kocha, by mieć, kocha, by dzielić się. I to właśnie doprowadza mężczyznę do szaleństwa. Nie chwilowego pożądania, lecz ciągłego podziwu. To rzadka energia, alchemia obecności, miłości własnej i emocjonalnej integralności. Kobieta, która kocha siebie w ten sposób, jest jak latarnia morska, gdziekolwiek się pojawi, rozświetla. A ten, kto ma w sobie wystarczającą wrażliwość, by to dostrzec, nigdy o niej nie zapomina. I teraz dochodzimy do najwyższego punktu tej podróży. Zrozumienia, że prawdziwa siła przyciągania mężczyzny i podtrzymywania żywej, głębokiej, karmiącej relacji nie tkwi w wysiłku, by się przypodobać, lecz w umiejętności kochania z pełną świadomością. Louise Hay mówiła, nie ma znaczenia, gdzie jesteś w swoim życiu. Możesz zacząć się zmieniać teraz. To samo dotyczy miłości. Jeśli kiedyś zagubiłaś się w relacji, jeśli umniejszałaś siebie, by zmieścić się w czyimś świecie, jeśli zapomniałaś o swoim blasku, by utrzymać związek, wiedz, że to nie czyni cię słabą, to czyni cię ludzką. Ale teraz masz moc, by wybrać inaczej. Bo to, co naprawdę doprowadza mężczyznę do szaleństwa, to nie to, jak bardzo oddajesz się od razu, ale to, jak bardzo pozostajesz wierna sobie, nawet kochając głęboko. To kobieta, która kocha intensywnie, ale nie zdradza swoich wartości. Która oddaje się z odwagą, ale nie rozpuszcza się w drugim. Która dodaje, ale nigdy nie znika. Taka kobieta jest rzadkością, bo żyje w stanie pełnej obecności. Jest tu, gdzie jest, cała. Słucha, dotyka, mówi, patrzy, wszystko z głębią, która onieśmiela tych, którzy żyją tylko na powierzchni. Nie zadowala się letnimi relacjami, nie toleruje połowiczności. Woli być sama, niż źle towarzyszyć. A to, to jest czysta siła. Mężczyzna, który zbliża się do tej energii, czuje, że musi się rozwijać, by być przy niej. Nie może już chować się za wymówkami, grami czy obojętnością, bo ta kobieta nie goni, ona przyciąga. I to nie dlatego, że robi wszystko, by się przypodobać, ale dlatego, że żyje w swojej własnej prawdzie. Stała się magnetyczna, bo uwolniła się od zewnętrznych oczekiwań. Nie potrzebuje być wybrana, by czuć, że jest wartościowa. Ona już to wie. Dlatego jej obecność staje się darem dla tego, kto ma dojrzałość, by ją przyjąć. Na końcu swojej wewnętrznej podróży ta kobieta rozumie, że sekretem nigdy nie było uwodzenie. Zawsze chodziło o bycie. Bycie całością, bycie szczerą, bycie wolną, bycie miłością.
A kiedy mężczyzna spotyka taką kobietę, coś w nim się zmienia, bo widzi, że przy niej może doświadczyć miłości jako przestrzeni rozwoju, a nie gry o władzę. Czuje się głęboko poruszony, a to poruszenie, to doświadczenie, ta obecność stają się niezapomniane. Nie dlatego, że ona zrobiła wszystko idealnie, czy była perfekcyjna, ale dlatego, że była sobą. A to w dzisiejszym świecie jest największą siłą. Więc jeśli istnieje coś, co naprawdę sprawia, że mężczyzna traci dla ciebie głowę, to jest to twoja codzienna decyzja, by żyć w swojej osi, w swojej prawdzie i w swojej miłości do siebie. Bo gdy stajesz się tą przestrzenią światła, nie tylko przyciągasz, ty transformujesz. A ten, kto został dotknięty taką przemianą, nigdy już nie będzie taki sam. Jeśli ten przekaz w jakiś sposób poruszył twoje serce, zasubskrybuj teraz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnego filmu o samopoznaniu, miłości własnej i świadomych relacjach. I napisz w komentarzu, skąd oglądasz ten film. Uwielbiam wiedzieć, dokąd dociera ta wiadomość. Stwórzmy razem społeczność kobiet przebudzonych, świadomych i pełnych miłości do siebie. Do zobaczenia w następnym filmie.